Cześć kochani, no to czas na podsumowanie mojego debiutanckiego sezonu startowego. Wczoraj na tej scenie był mój ostatni występ w sezonie, piąty. Był to występ na sopockich zawodach u Henia, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I na oto tych zawodach również wygrałam, kończąc mój sezon. No jak widzicie, miałam 5 startów, zdobyłam koronę w overallu, zdobyłam 5 pucharów i 11 medali w każdych swoich zawodach, w każdym swoim wyjściu. Zdobyłam jakikolwiek medal, podium. Każde wyjście to było zdobycie czy oto tych przepięknych medali, pucharów i korony w overallu. Zatem przejdźmy do podsumowania, zaczynając od moich pierwszych zawodów. Moje pierwsze zawody odbyły się 10 kwietnia w Siedlcach koło Warszawy. To był mój debiut w federacji WPF, gdzie są obowiązkowe 4 pozy: przód, bok, tył i drugi bok. No i tam na przetarcie szlaków to były takie zawody organizowane na bardzo fajnej hali. Sędziów było 5, zawsze jest sędziów 5, polskich sędziów. Zajęłam 2 razy trzecie miejsce, brązowy medal. To jest właśnie tutaj oto. Dostałam tą statuetkę, ten medal i tego tam pięknego pana i tamten medal z samego brzegu. To było fajne na przetarcie szlaków, ale docelową moją federacją jest federacja NPC, gdzie są dwie pozy i ta sylwetka im bardziej umięśniona, tym lepsza. W WPF-ie byłam tak mniej więcej na skraju, bo byłam troszkę bardziej umięśniona niż pozostałe uczestniczki, a tam bardziej preferują, z tego co mi wiadomo, delikatniejsze sylwetki, tak jak jest w IFBB. Ale zdobyłam podium, 2 razy trzecie miejsce, z czego jako debiutantka niezmiernie się cieszyłam. To były moje pierwsze zawody, do których w ogóle podeszłam na największym luzie, bo z każdym kolejnym startem były emocje i stres coraz większy. Kolejne zawody były 2 tygodnie później w Markach koło Warszawy. Był to 23 kwietnia, były to jednodniowe zawody u Piotrkowicza. Teraz zapomniałam imienia. Roberta, <laughs> dziękuję. U Roberta Piotrkowicza. No i to była już federacja NPC, czyli moja docelowa, gdzie są dwie pozy obowiązkowe. Jest także 5 sędziów, aczkolwiek to jest taka różnica, że żaden sędzia nie może być sędzią narodowości polskiej, więc wszyscy byli z zagranicy. Tutaj mój start okazał się startem najlepszym ze wszystkich. Zdobyłam koronę, czyli zwyciężczyni ze wszystkich zwyciężczyń mojej kategorii. Zdobyłam pierwsze miejsce w swojej kategorii oraz 2 razy trzecie miejsce w pozostałych kategoriach. I oto jest tutaj ta przepiękna statuetka półokrągła na samym brzegu za zdobycie overalla plus ta korona. Za zdobycie pierwszego miejsca w swojej kategorii to tą panią piękną zdobyłam. I 2 trzecie miejsca, dwa takie medale brązowe, przepiękne zdobyłam. 5 tygodni później kolejny start, też marki, tylko dwudniowe zawody, 28-29 maj, też NPC u Roberta Piotrkowicza. No i to już był challenge, bo tak jak zawsze po jednodniowych zawodach jest ten komfort, człowiek jest odwadniany, nie je, nie soli, że może się najeść. Tak tutaj w sobotę trzeba było czekać do samego końca, bo nasza kategoria wychodzi jako przedostatnia przed Men Physique, więc my wychodzimy naprawdę dosyć późno, to były godziny 18, 20, a w Hiszpanii 22. Ale do tego zaraz dojdziemy. 28-29 maj, marki pod Warszawą u Roberta Piotrkowicza. Tam wychodziłam w sobotę i niedzielę. I w sobotę udało mi się zdobyć 2 srebrne medale i być w top 4 w Openie. I to są te dwa sreberka. Proszę bardzo. Dwa sreberka. A za Open był chyba bodajże ten. Ja mam tyle tych medali, żebym musiała zobaczyć na fotografiach, bo Tak, ten był bodajże za Open, top 4. To była sobota. W niedzielę to już były starty w Pro Qualifier i wychodziłam dwa razy, w nowisach i w Openie. W nowisach zdobyłam trzecie miejsce i brązowy medal. I to był... Jezu, nie wiem. Czekajcie. Czy to był ten medal? Czy ten? Nie wiem, któryś z tych medali w każdym bądź razie. I top 5 zdobyłam w Openie, w Pro Qualifier, ale też nie wiem, który to był medal, bo one są naprawdę, jak zobaczycie, to jest złoto bodajże, to jest jeszcze jeden taki kolorek i to jest brąz, to jest na pewno brąz. A ten chyba był za Open Top 5, tak mi się wydaje. Tylko już te dwudniowe zawody to była konkurencja międzynarodowa, zjeżdżali się zawodnicy tak naprawdę z całego świata, więc konkurencja też była wymagająca. Był inny panel sędziowski, w NPC też nie polski. Cała obsada była światowa, tak, bo był Teksańczyk, Mazi, dobrze mówię? Mazi? Tak. I udało się wywalczyć w drugim dniu trzecie miejsce i top 5 w Openie. Kolejne zawody były już w Hiszpanii, w Alicante. I odbyły się one 5 czerwca. My sobie wyjechaliśmy 2 czerwca. No, były przygotowania, były odwadnianie. Ciężkie to były zawody, bo mieliśmy wejść koło godziny 20. Weszłyśmy o 22 było pierwsze wejście, gdzieś koło 24 było drugie wejście. No tam panel sędziowski bardziej stawiał na filigranowe dziewczyny i w nowisach nie udało się zdobyć nic, ale za to w Openie, co mnie najbardziej cieszy, bo Open jest najcięższą kategorią, udało się wejść do top 4, także ten medal cieszy najbardziej. Zagraniczny z Hiszpanii przywieziony. No i moje spełnienie marzeń nastolatki, tak naprawdę, bo od Henia się wszystko zaczęło. Powiedziałam sobie, że jak kiedyś wystąpię w zawodach sylwetkowych, to stanę tutaj na tych deskach. Nieważne z jakim rezultatem, po prostu sentymentalnie chcę tutaj stanąć, bo od tego się cała moja zajawka na sport sylwetkowy zaczęła.
I zdobyłam w swojej kategorii pierwsze miejsce, niezwykłe zwieńczenie mojego debiutanckiego sezonu startowego. 11 medali, 5 pucharów, korona, zdobyłam miejsce pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i overall, więc dalej nie byłam. Dla mnie jako zawodniczki, no jestem szczęśliwa, no co mam powiedzieć, jestem bardzo szczęśliwa, bo z każdego wyjazdu przywiozłam medal, zazwyczaj było to podium, zawsze gdzieś coś wygrałam, co mnie tylko utwierdza w przekonaniu, że jestem w dobrym miejscu i naprawdę dobrze wybrałam. NPC to jest moja federacja, w której będę startować, w której będę się przygotowywać w następnym sezonie. Będzie więcej wyjazdów zagranicznych. W Polsce na pewno też wystąpię, aczkolwiek priorytet chciałabym postawić na zagraniczne zawody, gdzie jest moim zdaniem większy potencjał, chociaż po organizacji w Hiszpanii może być różnie. No ja jestem szczęśliwa i niezwykle dumna, że udało mi się w każdych startach coś zdobyć. Jeśli chcielibyście na pewno usłyszeć o kosztach, jakie poniosłam i jakie trzeba ponieść, jeżeli zdecydujemy się na start w zawodach, to na pewno będzie filmik, bo to nie jest tak, że my startujemy, możemy sobie wystartować z marszu, zrobić formę i trenować. No tak nie jest, żeby wystartować, no to trzeba ponieść odpowiednie koszty, przygotować się do tego startu, plus ponieść koszty z samych wpisowych, samej możliwości, żeby wystartować, czyli przygotowanie do startu, starty w Polsce, starty za granicą. Na pewno będzie o tym filmik, bo to nie jest tak, że wszystko nam z nieba spada. Pokrótce mogę powiedzieć, że koszty wahają się od 3 do 10 tysięcy, więc jest to naprawdę bardzo dużo, ale o tym szczegółowo wypunktuję Wam na pewno w kolejnych vlogach, także śledźcie, subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, łapkę w górę.